Jedz co chcesz, ale miej świadomość chociaż co jesz i miej świadomość co jesz i stosuj świadomy wybór. Ja chcę tylko na jedną rzecz zwrócić uwagę, nie? Jak my jesteśmy karmieni, nie? To jest gówno, gówno, gówno. Większość rzeczy to jest cukier, nie? O to mi chodzi. Jedz co chcesz, ale miej świadomość chociaż co jesz i miej świadomość co jesz i stosuj świadomy wybór. Jak chcesz być gruby, niezdrowy, to wpierdalaj co popadnie. A jak chcesz mieć energię, czysty umysł, siłę, to kurwa chłopie, musisz wiedzieć co i jak. Bo dużo ludzi zauważyłem, ja też nie wiedziałem, póki zacząłem się nie zacząłem się tym interesować wszystkim. I teraz już wiem mniej więcej wiem.